Siemano, witajcie, z tej strony KiFi i dzisiaj będziemy łowić ryby w basenie naszym. No i ogólnie zaraz przejedziemy się jakąś zarąbistą furą, no bo myślę, że nie ma co tutaj dalej łowić, więc sprawdźmy, co mamy w garażu.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty.
Okej, a więc słuchajcie, widzicie, mamy najlepsze auto na świecie. Dobre do driftu, polecam ogólnie. Nazywa się Jeleń, czy Sarna, nie, Jeleń bardziej, ponieważ ma poroża. No i ogólnie polecam, kosztowało całe 1,5 miliona. No i dzisiaj będziemy sobie nim poruszać się po mieście, zobaczyć, czym jeszcze możemy poruszać się po mieście, ponieważ wgrałem sobie parę modów do GTA naprawdę fajnych. Znaczy właściwie to jest jeden mod, który ma wszystko w jednym, ale naprawdę ten jeden mod daje naprawdę fajnie dużo zabawy. Jest to zwykły trainer, ale naprawdę dużo się w nim mieści, tak? To jest chyba według mnie najlepszy trainer, nazywa się Menio. No i bardzo dużo się w nim mieści. Jak widzicie, na przykład możemy jeździć sobie na jeleniu, na krowie też możemy sobie jeździć. Brakuje mi tutaj tylko jakiegoś, tutaj jak to się nazywa, chodziło mi oczywiście o klakson. Klakson jakiś z dźwiękiem krowy, tego mi niestety brakuje, ale na szczęście jest. Zawsze możemy sobie przyspieszyć tą krowę i wylecieć i umrzeć na przykład. Okej, słuchajcie, co będziemy dzisiaj robić? Oprócz tego, że jeździmy jeszcze na różnych dziwnych pojazdach, myślę, że fajną opcją byłoby wbicie się oczywiście bez żadnego moda na nieśmiertelność, bez żadnych tutaj, znaczy może nie bez cheatów, ale bez żadnych tutaj takich kurczę opcji, które nam po prostu dają jakąś nieśmiertelność, czy jakąś inną. Wbić się do bazy wojskowej i tam zrobić trochę rozpierduchę. Tylko taką, na którą damy radę, powiedzmy tyle, ile minut wytrzymamy, no tyle ile sekund wytrzymamy możliwe, bo czołgi. I teraz się zastanawiam, jaki samochód wybrać najlepiej do tego działania, bo myślę, że ten mógłby być taki sobie. Jest to jednak wózek inwalidzki i na wózku inwalidzkim nieczęsto wjeżdża się do bazy wojskowej, więc myślę, że powinniśmy sobie zmienić nasz samochód, co zaraz sobie oczywiście zrobimy. To chyba też nie jest najlepsza opcja. Jak widzicie, mamy tutaj połączenie Monster Trucka i pociągu, ale myślę, że to też nie będzie odpowiednie, ponieważ my potrzebujemy po pierwsze czegoś, co będzie wytrzymałe, czyli jakieś, powiedzmy, kuruma, coś takiego, i zarówno czegoś, co będzie dosyć szybkie, więc myślę, że tutaj stoi samochód idealny. Jest to T20 UMA, czyli połączenie kurumy z T20. Oczywiście tutaj Mamy trochę tutaj takie dziwne, podwójne drzwi, żeby nas czasem zestrzelić nie mogli. Mamy tutaj włączenie dwóch samochodów T20 i Kurumy. No i cóż, myślę, że samochód i jest szybki, i pancerny, więc możemy kierować się na bazę wojskową. Nie mam pojęcia, którędy, więc widzimy się, jak już dojadę. Okej, jesteśmy już na miejscu, ale musimy sprawdzić, czy damy radę, ponieważ tam będzie masa wojskowych. No i nie wiemy, czy nasze bronie są na pewno do tego dostosowane, czy będziemy dawać sobie radę, więc myślę, że najpierw przed wejściem do bazy wojskowej, bo tam jest baza wojskowa, musimy sobie stestować, czy damy radę po prostu na okolicznych samochodach na przykład, albo po prostu na... Gdzie jest moja Zentorno, Korum, T20 Uma? Trzeba po nią szybko, czym prędzej gnać. Tymczasem nie będzie mi potrzebny ten samochód. Ten myślę, że też nie. Całkiem spoko opcja, możemy strzelać samochodami. Naprawdę mi się to podoba. O, na przykład tutaj teraz jakaś ciężarówka poleciała. Nie ma problemu najmniejszego. Wow, ale dostałem trochę w ryj. Słyszę już policję gdzieś. Ja muszę się dostać do mojej T20 Umy, o ile ją jeszcze w ogóle mogę znaleźć. Postrzelajmy sobie jeszcze trochę samochodami i może spróbujemy wejść do bazy wojskowej jakimś innym samochodem. O ile nie dostaniemy tak w ryj. Okej, mamy już nasz samochód, co prawda trochę inny, trochę nowszy, ale musimy się teraz dostać do bazy wojskowej, no bo nie ma co się obijać, oczywiście możemy strzelać przez to, możemy strzelać przez okno, fajnie bardzo. W Kurumie niestety nie możemy rzucać ładunków, a to jest połączenie Kurumy i T20, więc w sumie to nie wiem. No i dobra, jesteśmy w bazie wojskowej, pomogliśmy sobie trochę nitro, mam nadzieję, że nie wylecimy na drugą stronę. No i dobra, jesteśmy, trochę nam Kuruma wystaje spod tego T20, albo odwrotnie. No i póki nie ma czołgów, jest dobrze. Musimy sobie zrobić tutaj trochę rozwałkę. Zobaczymy, czy będzie to spoko, czy nie będzie spoko, zobaczymy. Tutaj panowie do nas strzelają, akurat byli na treningu, więc wyślemy im parę samochodów, żeby nie musieli chodzić na pieszo. Możemy im wysłać parę samochodów, czy nie? Czy z samochodu to jest to niemożliwe? Bo ja się trochę obawiam o moje życie i zdrowie, ponieważ nie przeczytałem ulotki. Co? Dobra, jednak nie, dobra, będziemy strzelać po prostu. I nie przeżyliśmy niestety, więc zaraz wracam, próba numer 2. Okej, próba numer 2, ale jesteśmy trochę daleko, więc będziemy musieli się przemieścić. Ty, kolego, mi tutaj przeszkadzasz jak najbardziej, więc myślę, że ciebie trzeba wyrzucić do góry, a ty nie uciekaj lepiej, bo musisz się zderzyć z tym. I ciebie weźmiemy teraz i wywalimy was troszeczkę w górę. Nie za dużo. Dobra, jak się dostać do bazy wojskowej, skoro jesteśmy trochę daleko, a tu jakieś wybuchy, nie wiadomo co się dzieje, dlaczego w ogóle jacyś szaleni tutaj są ci NPC-ty, ci chciałem powiedzieć, ale to chyba nie jest poprawne. Dobra, jak się dostać? Po prostu może polećmy sobie tam, bo to jest chyba najlepszy pomysł. To jest bardzo spoko opcja, polecieć sobie do bazy wojskowej. Myślę, że nie ma tutaj najmniejszego problemu, jeśli w nic nie walniemy. Nie wiem, czy w ogóle lecę w dobrą stronę, ale mi się wydaje, że tak, że baza wojskowa jest gdzieś tutaj. I dzisiaj, znaczy dzisiaj, no to se polatałem, to se polatałem. Okej, słuchajcie, przebrałem się tak trochę Teraz tak sneaky beaky, bo dzisiaj, znaczy dzisiaj, druga próba po prostu. Chciałbym, żeby to było takie sneaky beaky, takie, żeby nas nie zauważyli w ogóle, że my tam weszliśmy, żeby nie zwracali na nas uwagi. No i to by było spoko, no nie, żeby nas po prostu nie zauważyli. Tylko czy ja przeskoczę? Przeskoczyłem, dobra. Ostatnio byłem trochę na, nie wiem, gdzie się trenuję skakanie, chciałem was wkręcić. Trochę sobie poskakałem, więc mam nadzieję, że dzisiaj będziemy sobie mogli sobie fajnie postrzelać, po prostu wejść tutaj, tak żeby nas nie zauważyli, więc tutaj już jedzie. Okej, on ma downa trochę, nie wiem, co on robi. Takich ludzi zazwyczaj zabijam, aczkolwiek no, dzisiaj dam mu po prostu żyć jakoś i mu oszczędzę. I powiem tak, kolego, nie sprawdziłeś się w tej pracy, won. Dobra, a my sobie możemy spokojnie teraz tutaj wejść. Nikt nas nie widzi, jest wszystko bardzo dobrze. Musimy być taki sneaky beaky. Niestety nie znalazłem lepszej maski, niestety, znaczy nie chciało mi się za bardzo szukać i myślę, że ta jest odpowiednia, nie jest taka może czarna, ale jest na pewno taka jakaś ciemna, żeby tutaj nas nikt nie zauważył, więc weźmy sobie jakiś karabinek na wszelki wypadek. Niestety nie mam żadnego z tłumikiem, a nie, czekajcie, to jest z tłumikiem. Dobra, słuchajcie, jak tutaj go obezwładnić, żeby nas nie zauważył? Siema. Może zrobimy to w ten sposób, że po prostu rzucimy tutaj flarę, nie, śnieżkę. O, myślę, że śnieżkę to może być dobry pomysł. Czekajcie, wycelujemy mu w ryj. Dostał w ryj śnieżką, widzicie, padł od razu. Nie zauważył mnie, dobra, jeszcze raz. Dobra, dostał w ryj śnieżką. Jeszcze raz. Chyba już się, coś się orientuje. Słuchajcie, no może nie ma zimy, ale śnieżki to jednak jest moc. O, broń mu wypadła, dobrze, bardzo dobrze. Okej, cel wyeliminowany, nie zauważył nas. Bardzo dobrze, możemy przejść dalej. Skradając się, niestety tam są kolejni wrogowie. Czym mogę ich... Gaśnica, kanister, to nie jest to gaz łzawiący, nie. Bardziej myślałem o jakiejś snajperce, tylko że z tłumikiem, a niestety nie mam żadnej snajperki z tłumikiem. Nie chcę tutaj robić hałasu, więc to jest najlepszy pomysł, żeby tutaj ich zdjąć szybciutko. Pyk, pyk, pyk. Okej, trzy headshoty, ich nie ma. Tamci się nie zorientowali, bardzo dobrze. Chcemy tutaj wykraść jakieś tajne, nie wiem, co może być tajnego w bazie wojskowej. W bazie wojskowej wszystko jest tajne. Musimy coś wykraść, powiedzmy, tak sobie taką fabułę ustalmy, powiedzmy. No i co, tam są kolejni tutaj, mógłbym ich zabić, ale to by było zbyt proste, ponieważ powiedzmy, że nie, że ja nie chcę iść na prosto te i trzeba ich zniszczyć czymś innym. Rakietnica, myślę, że to nie będzie zbyt ciche rozwiązanie, ale pistolet bojowy, czy to będzie odpowiednie rozwiązanie? Proszę mi powiedzieć. Nie, ale pistolet zwykły. Myślę, że to będzie już spoko rozwiązanie. Dlaczego? Możemy wziąć tutaj tą rzecz.
I im nagle tutaj wyrosnąć, powiedzmy, pod nogami. Spoko, oni dalej rozmawiają, nie ma problemu. Możemy wziąć takiego jednego nawet. Kolega nie zorientował się, więc bardzo dobrze. Wszystko idzie zgodnie z planem. Tego drugiego kolegę możemy zrobić w ten sam sposób. Bardzo dobrze, tajna misja na razie idzie spokojnie. Nikt nas jeszcze nie wykrył, więc naprawdę bardzo dobrze. Tam coś krzyczą, ale myślę, że to nie do mnie, że to po prostu do siebie nawzajem, bo się nie lubią. Jest bardzo dobrze, także wejdziemy sobie gdzieś dalej i ukradniemy odrzutowiec, ponieważ odrzutowiec jest nam potrzebny. Nie myślę tutaj o hydrze konkretnie, tylko o jakimś byle jakim odrzutowcu. One znajdują się chyba tam z daleko, z tego co pamiętam. Ale musimy teraz tutaj się przejść jakoś tak mniej więcej sneaky beaky, żeby nas tutaj nikt nie zauważył. Tutaj T20 stoi, nie wiadomo dlaczego, serio, nie wiadomo dlaczego. Dlaczego tu stoi T20? Dobra, nie będziemy z tego korzystać. Idziemy dalej, będziemy się chować za każdym możliwym elementem, ponieważ nie chcemy być tutaj wykryci, ponieważ nasza misja pójdzie się kochać. No i słuchajcie, niedługo zbliżamy się do tej grupki tych żołnierzy, więc trzeba będzie to jakoś rozwiązać, żeby oni nas nie zauważyli. Żeby oni nas nie zauważyli. Myślę, że spróbujemy rzucić w nich śnieżką. Nie wiem, czy zabijemy wszystkich. Koktajl Mołotowa? No niekoniecznie. O Jezus, sam się podpaliłem. Więc szybko musimy spadać. Dobra, wejdźmy sobie na górę naszymi sposobami tutaj skoczka, ponieważ jak widzicie, umiem dobrze wysoko skakać. No ale, o dobra, tak miało być, dokładnie. Dobra, wejdźmy sobie na górę i musimy się rozprawić z nimi od góry. Myślę, że od góry będzie dobre, ponieważ normalnie to jakoś tak ciężko będzie. Więc przeskoczmy sobie tutaj, dobra. Bardzo dobrze, aż mi się spadochron chciał otworzyć, ale nie było to wymagane. Dobra. Gdzie oni są? Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu, z czego jeden to jakiś taki chyba dowódca. Myślę, że jak ich spalimy, to nikt nie usłyszy. Okej. Jeden sobie stoi, nie zwrócił na to uwagi totalnie, więc bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jego załatwimy z tłumikiem. Okej. Ktoś włączył sobie jakieś tam dźwięki. No i tak właśnie się misja kończy właśnie. Miało być tak pięknie, słuchajcie, miało być tak pięknie. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcinek singla na modach trochę. Dajcie znać, dajcie znać, to nagram więcej, bo jest tu jeszcze coś do roboty na pewno. No i ja się z wami żegnam, do zobaczenia, siema. I co ja wam mogę powiedzieć na koniec? Może na koniec jeszcze zróbmy coś takiego, wiecie, coś takiego, kurczę, no pistolet poproszę po prostu, zamiast gadać, bo nie umiem gadać. Słuchajcie, weźmiemy tego człowieka, wystrzelimy tutaj, nic się nie stało. Co możemy jeszcze wziąć? Możemy wziąć płot, też tutaj wystrzelić, też się nic nie stało. Czemu nic się nie dzieje? Dobra, zabiję się sam.